Cześć, Maja i Róża i
Tata. Dzisiaj specjalnie dla Was, ze względu na to, że już niedługo są święta wielkanocne, zrobimy taki konkurs, będziemy szukać jajek. W całym domu są pochowane jajka, mamy koszyki, każdy ma swój. I będziemy odpowiadać na pytania, mamy 10 pytań. Za każdą prawidłową odpowiedź dostaniemy minutę szukania. No to zaczynamy. Dobra, czekamy na pytania. Pierwsze pytanie. Róża też sobie coś możesz coś narysować.
Pierwsze pytanie.
Są dwa teamy. Róża jest teamem z Mają, żeby miały cztery oczy, szybciej znajdą może więcej jajek. A ja jestem sam. Dobra. Zaczynamy. Słuchamy pytań.
Pierwsze pytanie. Bardzo sympatyczny symbol wielkanocny, co ma długie uszy i jest bardzo skoczny. Zapisane?
Tak.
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 Drugie pytanie.
I.
Brawo, Róża też ma.
Jakie święto wiosną obchodzimy, podczas którego jajka pięknie zdobimy? Napisane?
Tak.
Tak.
I.
Róża też ma.
Teraz trzecie pytanie. Żółciutki jak słoneczko, symbol wielkanocny, wyskakuje z jajeczka ten ptaszek uroczy. Już?
Już.
Tak.
I.
No piękne.
Dobra, super. Następne pytanie. Cytrynowa, piaskowa bądź czekoladowa? Na stole wielkanocnym tradycyjnie króluje, bo wszystkim najczęściej bardzo smakuje.
Ja już wiem. Ej, co to jesteś tu? Co to jest? Lepiej mi to się. Ej, tata!
No chciałem ci ładnie tak namalować. No.
Ale to nie
Czekamy na piątkę.
Macie?
wolno. Ja tak mam napisać.
Mamy.
Dobra, to następne. Zwierzątko bialutkie z mięciutkim futerkiem. Na wielkanocnym stole króluje, Jezusa symbolizuje. Wiesz, Majusia?
Mhm. Ja już mam.
<laughs> Dobra, następne pytanie.
Ja też mam.
Masz?
Róża, brawo.
No to super, Różusia. Następne pytanie. Ten świąteczny dzień każdy z nas się śmieje, a woda nie z nieba, lecz z wiader się leje.
Już!
Róża już napisała?
Wow, Róża już napisała. Zobaczcie. Róża ma swoje specjalne pismo, prawda, Róża? No, ona to jest spółka. Super dziewczyna.
Już jest?
Tak.
Tak.
Dobra, kolejne. Siódme. W wielkanocnym koszyczku leżeć będą sobie, zanim je tam włożę, ślicznie je ozdobię.
<laughs> Róża najlepiej.
Już!
No pięknie.
Już.
Masz Majusia też?
Mhm.
Super. Teraz ósemka. Mhm.
Teraz ósme pytanie. Choć już święta blisko, wiatr na dworze dmucha, na talerzu w domu kiełkuje.
Narysuj sobie takie rzeżuchę kuleczka.
Ej!
Dobra, macie odpowiedzi?
Tak.
Teraz dziewiąte pytanie. Pleciony ze słomy albo z wikliny, w święta do kościoła go zanosimy.
Wiem.
Co tam, Róża, piszesz? Co to jest? Jaka jest odpowiedź?
To jest trójit, trójit, trójit sobie stacę.
Królik? Co to jest plecione?
Dosyć.
Koszyczek, tak.
Dobra. I ostatnie pytanie.
Dobra, dziesiąte.
A będziemy szukać jeszcze.
Ostatnie pytanie, tak. Jest on wielki przed sobotą, kończy stary wątek. Każdy wtedy odpoczywa, bo to wielki.
Już!
Róża, też napisałaś. Brawo, kochanie.
Już, tata! Skończone!
Super.
Dobrze, pokaż sobie.
Już na dole!
Piątek, super ślicznie.
Już już!
Dobra? Dobra. No to zaczynamy teraz.
Dobra, no wiesz, ty będziesz plusa.
Bardzo sympatyczny symbol wielkanocny, co ma długie uszy i jest bardzo skoczny.
Króliczek.
Zajączek.
Super.
Czyli dajemy plusa.
Możecie dać plusy.
Salonka!
Brawo, Różu się daje plusika tak.
Drugie. Jakie święto wiosną obchodzimy, podczas którego jajka pięknie zdobimy?
Święto Wielkanocne.
Tak, brawo.
Dobra, to po plusie.
Plusik.
Żółciutki jak słoneczko, symbol wielkanocny, wyskakuje z jajeczka i ten ptaszek uroczy.
Kurczaczek.
Kurczaczek.
Super.
Trójka.
Jeszcze narysowałam zaczęłam jeszcze plusa.
Kolejne. Cytrynowa, piaskowa bądź czekoladowa na stole wielkanocnym tradycyjnie króluje, bo wszystkim najczęściej bardzo smakuje.
To już teraz możesz pokazać. Trzymaj się tak normalnie.
Babka.
Babka.
Tak, super, plus.
Ja narysowałam, ja nie
Kolejne.
Dobrze.
umiem robić plusa.
Plus to jest tak. W jedną stronę taki krzyżyk.
Zwierzątko bialutkie z mięciutkim futerkiem na wielkanocnym stole króluje, Jezusa symbolizuje.
Spróbuj. Spróbuj. Do góry. Brawo.
Baranek.
Owieczka.
Baranek, tak.
Tata ma źle.
Baranek.
Brawo Maja. To ja mam minusa tutaj jednego.
W ten świąteczny dzień każdy z nas się śmieje, a woda nie z nieba, lecz z wiader się leje.
Ja umiem, ale nie zrobić.
Śmigus dyngus? A ty masz?
Śmigus dyngus.
No, ładnie.
A jak inaczej się mówi na śmigus dyngus?
Leja.
To
Lany poniedziałek.
Lany poniedziałek, dobrze.
lany poniedziałek.
Śmigus dyngus. Ale masz śmigus dyngus, nie?
Super.
Dobrze masz tak, tata, ładnie. Plusik jest. No, następne pytanie siódme, nie? Jakie było?
W wielkanocnym koszyku leżeć będą sobie, zanim je tam włożę, ślicznie je ozdobię.
Jajka.
Jajka. Plusik, tak.
Choć już święta blisko, wiatr na dworze dmucha, na
<laughs>
Dobrze, ładnie.
talerzu w domu kiełkuje, co?
Rzeżu.
Rzeżucha.
Dobrze.
No i super.
Plusik.
Pleciony ze słomy albo z wikliny.
Tata nie wiem, tata umiem pisać.
W święta do kościoła go zanosimy.
Koszyczek.
Koszyczek.
Super.
I ostatnie, dziesiąte pytanie.
Jest on wielki przed sobotą, kończy stary wątek, każdy wtedy odpoczywa, bo to wielki.
Piąte.
Piątek!
Dobra.
Plusik.
Zrobiłam cię plusa.
Dobra.
To ile wam się uzbierało?
Ja mam jeden mniej, czyli ja mam 9, a Majusia ma 10.
A ja mam 10. A ja mam wszystkie plusy.
A Maja ma 10, czyli
A Różusia też ma 10. Dajemy dziesiąteczkę dla Różusi.
Maja z Różą mają po 10.
A tata ma 9, dobra.
O, to ta ma 9. Czyli zabieracie swoje koszyczki. Dobra.
Ale tata, ale tata.
Szukamy, szukamy, chodźcie, szukamy. Kto znajdzie? Gdzie? Masz coś? Maja znalazła? Patrz. Ja jeszcze nie mam. Wow, jakie duże, Róża znalazła. Patrz, no. Ja nic jeszcze nie mam. Czekaj, tu gdzieś było, w głośniku. W głośniku było. Czekaj, czekaj, bo mi spadło. A, spadło mi! Spadło mi! Spadło mi, Róża! Spadło tacie! Spadło! Jezu, Róża! <laughs> Dobra. Co to masz takie wielkie? Ale fajne. Wow, następne jajko jest. A, mam jajko! Mam pierwsze wypadło. O, fajne.
Aha, to ma pierwsze.
Jest, mam jedno jajko. No. Patrz, taty. Już ci muszę.
Różusia.
Masz? A, ja mam duże jajko!
Mam!
Wow, jakie wielkie! Ale mega fajne. Czekaj, może jeszcze coś będzie.
To już wszędzie macie?
Ja tu jeszcze muszę przepatrzyć te wszystkie poduszki. Nie ma, jeszcze myślałem, że... Ale masz duże, Różuś! Ale fajne.
Wow.
Z kubeczkiem. O, ale słodziaczkie, fajne.
Dobra, to lecimy teraz tu do przejścia może, nie?
Ciężkie to, nie?
Wow!
Co? Maja tam już coś ma, patrz! Czekaj, czekaj, zaświecę światło.
Proszę Martino!
No, ha, ha, ha. Róża, ja ci będę trzymał, bo to masz ciężki koszyk, co?
Chodźmy na górę teraz!
Ja.
Nie, jeszcze tam do pokoju i w łazience.
A tu nie ma też jajka?
Dobra, do pokoju.
O, ja mam!
A, czekaj, ja też chcę. Tu sobie, Róża, wrzucaj sobie.
Ale teraz tylko tyle.
No. Tam nie ma nic pod spodem. A w szafkach nie może być, nie?
Jest!
Coś masz jeszcze? Wow, jakie wielkie.
Drugie.
W szafkach nie już.
W szafkach nie może być. W szafkach nie ma.
Dobra, jeszcze łazienka na dole.
Mama mówi, że w szafce nie. Dobra, łazienka. Zaświeć światło.
Wow! Ale proszę. Patrz, ja!
Tu Róża. Wow, kosz następny duży. A, że ja tu nie byłem pierwszy. Rzuć sobie, Różu.
Jest to coś jeszcze?
<laughs> Ja mam tylko tyle. Patrz, ile one mają. Ja cię sole. Czekaj, może coś jeszcze będzie. Tam tak w półce? Nie. Sobie nosem zrobię. Chyba nie ma.
Ua, moje straszne.
Chodźcie, wychodzimy, wychodzimy, idziemy dalej.
Dobra, to chodźcie na górę.
Na górę!
Na górę?
Ja mam to! Ja mam to!
Ja się... A, to Maja, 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 Maja. A, mam coś chociaż. Czekaj, tu już chyba częściej. Może. Nie patrz.
Teraz Róży pokój.
Już, do róży, do róży, do róży. Jest jajko wysoko, to dla mnie będzie. Róża też ma i Maja. Rzucaj. Czekaj, gdzieś tu jeszcze coś być musi. Masz? O, jest, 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 jest. To będzie moje.
Ale ja nie mam takiego drugiego.
No ale znajdziesz na pewno.
O!
Masz następne jajko? Wow.
Nie ma.
To moją?
To mają wrzucone.
To ja wzięłam tu spod poduszki?
Mam! Super!
Wow, Róża! Ty, Maja, tam patrzyła, ja też tam patrzyłem, nie widziałem.
Dobra, dawaj szybko. Mam!
Rzucaj do koszyczka. Ładnie. Że jesteś mała, to ci pomogę trochę. <laughs> Obserwuj, obserwuj, obserwuj. Jest! Jaki wielki. Widzisz, Maja? Troszkę jej pomogłem, bo wiesz, bo było wysoko. Rzuć sobie do koszyczka.
Ale one i tak są w jednym teamie.
No wie, a właśnie. Nie w moim. Czekaj, Róża, to jest twój koszyk. Będę ci go trzymał, ale wy macie wypasione koszyki. Popatrz, zobacz jeszcze, Róża, może tu gdzieś, nie? Pod piłką. Może może jeszcze. Następne jajeczko ma.
Maja! Mam staj! Ja też mam!
I też masz? Wow!
I mam jeszcze jedno.
No, rzucaj sobie do koszyczka. Super.
Tata, a ty nie masz!
Dobra.
Ty masz mało!
Ja mam trochę mało.
O, już po czasie dawno, więc koniec.
Ty mi też jednego króliczka.
Pokażcie, co tam macie.
Mamy takie kubeczki z króliczkiem.
Poczekaj.
Ja mam krówkę. Mam też jeszcze tam. Ja też jajeczka.
O.
A taty koszyk wygląda tak.
Bobry.
<laughs> Nie pokazuj, a chociaż jest królik.
I jeszcze stajt mam.
To jest najważniejsze.
To bardzo dużo jest
Ja.
Najładniejszy, ale ja mam królika.
jajeczek.
<laughs> Ale to fajne są.
A Róża ma tyle jajeczek, pokaż.
Wow. Wow.
Wow.
A patrzcie, ile ja!
A mamo, a tata.
Wow, a to jest wasze, a to jest moje. <laughs> No, mój teamik jest malutki. I ten.
Teraz się podzielimy.
<laughs> I przebiłyście mnie. Zobaczcie, tu jest takie fajne.
Ja mam króliczka.
Mhm. A patrz, a tu jest też z drugiej strony. Tu jest króliczek
A ja mam z drugiej strony też króliczka.
i kurczaczek. A tu jest jeszcze, patrz, ale fajne, tu jest różne takie są. Ale fajne, tu jest takie. Takie.
Ja sobie mam ochotę na to.
Takie, nie?
A ja na to.
Fajne.
Ale to róża jest wspólne. Jak wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie i czekajcie na nasze nowe filmiki wielkanocne.
Podobało, to daj łapki w górę.
No to pa!
Tak.
Pa, pa!
Pa. Pa, pa. Ja zjem se to.